Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło, że mogę tutaj wystąpić w roli niełatwej, bo przede mną panowie, koledzy, przedmówcy, którzy się raz myślą Dmowskiego zajmują niemalże na co dzień, a ja ostatnio zostałem, tak się złożyło, jak już Darek mnie wydał, zostałem urzędnikiem, więc trochę inne zajęcia zawodowe, ale może mi się uda dopowiedzieć coś ciekawego. A nie będę mówił o... Czy dobra, będę też mówił, tylko tak w połowie referatu, <laughs> czym jest naród według Dmowskiego, bo to jednak da się lepiej, gorzej, mniej czy bardziej ostro, ale jednak da się jakoś dopowiedzieć. Natomiast temat mojego wystąpienia, zaplanowany, ustalony, to postromantyczna koncepcja narodu według Romana Dmowskiego. Wytłumaczę. Dlaczego postromantyczna? Czy tak wybrałem, bo to mnie interesuje, ale dlaczego, co to znaczy te pojęcie? Po pierwsze najprościej, no Dmowski był, tworzył i działał po okresie nazywanym romantyzmem, po romantykach, tych najważniejszych. To jest rzecz najprostsza, najbardziej banalna. Po drugie, Dmowski tworzył w opozycji do romantyków. Od tego zresztą zaraz będę prawie że zaczynał. Bardzo ważna sprawa Dmowskiego słusznie, to zawsze pewne uproszczenie, ale słusznie określa się jako antyromantyka, jako tego, który stawiał na pragmatyzm, na pozytywizm, czyli te koncepty, które się dookreślały, rozumiały przez ludzi, którzy je rozwijali, w opozycji do tak czy inaczej, czasem potocznie rozumianego romantyzmu. I ja tutaj w konkluzjach będę tłumaczył, dlaczego ten stosunek do Dmowskiego, do romantyzmu był wieloaspektowy i właśnie niejednoznaczny. Natomiast, żeby właściwie rozłożyć akcenty, trzeba od tego zacząć. Dmowski przy wszystkich niuansach, przy wszystkich dwuznacznościach jednak romantyzm oceniał jako coś, romantyzm w polityce, wpływ romantyzmu na politykę jako coś negatywnego. Wreszcie po trzecie przepraszam, dokończę jeszcze, czasem do takiego epigona romantyzmu, czy romantyka swoich czasów, do romantyka swoich czasów zalicza się no, tego największego ideowego rywala Dmowskiego, czyli Józefa Piłsudskiego, który w jakimś sensie no, to żył w czasach, które już nie były czasami romantyzmu w sensie epoki historycznej, ale jak najbardziej można spokojnie uzasadnić pogląd, że Piłsudski takim neoromantykiem, romantykiem z początku XX wieku jak najbardziej był. Wreszcie postromantyzm Dmowskiego, ponieważ Dmowski, czy chciał, czy nie chciał, żył, tworzył i działał w czasach, gdy, kurczę, spalę teraz konkluzję całego wystąpienia, cała kultura, nie tylko polska, ale i europejska, była już dotknięta, doświadczona, czy też wzbogacona szeroko rozumianym romantyzmem, światopoglądem romantycznym i pewne koncepcje, pewne metody funkcjonowania człowieka w życiu społecznym, pewne pojęcia czy wartości już się w kulturze czy też w cywilizacji europejskiej zadomowiły na stałe i romantycy żyli, rzec można żartobliwie, dawno temu, a romantyzm w jakiś sposób w nas, nie tylko w Polakach, w Europejczykach w ogóle pozostał. Zatem, cóż to był romantyzm według Dmowskiego? No, Dmowski był, według Dmowskiego był przede wszystkim, czy Dmowski utożsamiał romantyzm z odruchem irracjonalnym, z nadmierną uczuciowością w polityce. Jak jeden z epigonów się wyraził, według Dmowskiego i narodowców romantyzm był, cytat, zbyt rozchłestany. Rozumiem, za mało dookreślony, za mało precyzyjny intelektualnie, ale niosło to ze sobą bardzo donośne i negatywne konsekwencje, a to dlatego, że romantyzm utożsamiali Dmowski i ci, którzy go słuchali, utożsamiali z skłonnością do nieprzemyślanych buntów. Stąd tradycja powstań, które wybuchały nie wtedy, kiedy powinny i które częściej według Dmowskiego przynosiły skutki negatywne niż pozytywne. Czy wybuchały nie w sposób przemyślany i no właśnie precyzyjny intelektualnie. Za mało było w tym myślenia pragmatycznego i pozytywistycznego, budowania bazy, budowania takiego, no choćby właśnie bazy społecznej, czyli unarodowienia ludu. Ale o tym jeszcze zaraz. Mały cytat z pisma znanego tekstu Niemcy, Rosja i kwestia polska. To opieranie widoków politycznych na czysto iluzorycznych podstawach, a wraz z nim skłonność do podejmowania działań politycznych bez ściśle określonego celu i obliczania środków, nazwano romantyzmem politycznym. Tak? To koresponduje oczywiście z takim bardzo, bardzo ważnym tekstem w dziejach filozofii politycznej, Karla Schmitta Politische Romantik, czyli romantyzm polityczny, gdzie Schmitt zdefiniował romantyzm jako estetyzację w polityce, estetyzację polityki, czy też poetyzację polityki. Ewidentnie rzecz niemądrą, niepraktyczną i złą po prostu. Ontologicznie niszczący subiektywizm. Romantyk w polityce to epitet. Być romantykiem, nazwać kogoś romantykiem w polityce to jak obraza, w tym przynajmniej rozumieniu romantyzmu. Zastrzec trzeba, że Dmowski jak najbardziej to wyrażał w piśmie, tu nie trzeba się domyślać, doceniał na przykład w polskiej tradycji romantyzmu ten nurt, ten element, moment demokratyczny. Ten postulat unarodowienia mas ludowych, rozszerzenia świadomości na szersze masy niż tylko szlachta i arystokracja. No ale cóż to jest romantyzm? Jak spojrzymy bardzo wąsko, to nie zrozumiemy, o co w tym chodzi. Romantyzm wiąże się z pewnym spojrzeniem na świat, światopoglądem romantycznym, rzec można, którego no, efektem jest literatura, malarstwo, twórczość, ale też pisma czy koncepcje no, niezwiązane ze sztukami czy literaturą piękną. Romantyzm to przede wszystkim, czy jak najbardziej pewien odruch buntu przeciwko racjonalizmowi, XVIII-wiecznemu racjonalizmowi, pewien irracjonalizm, różnie wyrażany, który przekłada się na, znaczy ma donośne skutki i w wymiarze teorii komunikacji. Drodzy Państwo, ja jak prowadziłem zajęcia na studiach ze studentami o teorii komunikacji, często zaczynałem od cytatu z Mickiewicza. No cóż, czegoż nas uczy Mickiewicz? Język kłamie głosowi, głos myślom kłamie, myśl z duszy leci bystro, nim się w słowach złamie, a słowa myśl pochwycą i tak drżą nad myślą jak ziemia, nad połkniętą niewidzialną rzeką. Z drżenia ziemi, czyż ludzie bieg nurtu docieką, tak? Podważenie jednoznaczności pojęcia, podważenie jednoznaczności słowa. To jest, proszę Państwa, bardzo bolesna lekcja dla człowieka przyzwyczajonego do tradycyjnej arystotelejsko-tomistycznej koncepcji choćby prawdy. Ale dalej, no w ogóle pomysł także, że wartości mogą być nie tylko odkrywane, ale i tworzone. Pomysł ten, że coś takiego jak naród może być w jakimś sensie kreowany i refleksja nad tym, jak to może się dziać. To jest organicyzm, historyzm, pewna romantyczna skłonność do heroizmu rozumianego jako taka wizja historii, gdzie jednostka, wybitna jednostka ma najważniejsze znaczenie. Tutaj akurat Dmowski był najmniej romantyczny, bo on z tym takim heroizmem romantycznym to walczył już najbardziej, z takim egotyzmem romantycznym.
Pewna koncepcja prymatu idei nad realnością, w tym sensie, że to idea tworzy przyszłość, a nie czysto materialne fakty, czy no właśnie realność, to co jest. Wreszcie, co może najmniej istotne, pewien typowy dla romantyków zwrot ku naturze, przyrodzie i tak dalej, ale to zostawmy z boku. A gdy Dmowski chciał napisać, cóż to jest naród, to zaczął od tego, co tutaj już mieliśmy bardzo słusznie na tym wyświetlaczu, od tego znanego cytatu, że naród jest wytworem życia państwowego, z myśli nowoczesnego Polaka. Naród jest wytworem życia państwowego. I dalej, ale jak się wczytać w kolejne zdania, to tam mamy jeszcze doprecyzowanie. Dmowski rozumiał, tak to rozumiem, to nie będę cytował, ale tak interpretuję dalszy wywód. Dmowski rozumiał naród przede wszystkim jako wspólnotę, to chyba niekontrowersyjne, kulturową. Tak, wspólnotę kulturową, no nie opartą ani na tylko i wyłącznie granicach państwa, ani, nie wiem, krwi i rasie. Wspólnotę kulturową, to znaczy opartą na wspólnej historii, tradycji, języku, literaturze, wreszcie całej strukturze aksjologicznej od obyczajów po prawo. Bardzo ważne. Państwo tworzy naród, w jakiś sposób tworzy jedność, jedną realność o charakterze systemu prawnego. Funkcjonowanie, to też była o tym mowa, funkcjonowanie w jednym czy danym systemie prawno-politycznym kształtuje lepiej lub gorzej naród, społeczeństwo na trochę lepsze lub trochę gorsze. Po zaborach, prawda, to wyszło również w Polsce. Cóż to znaczy? Naród tworzy się w procesie historycznym. Ten historyzm to jest też jeden z wynalazków romantyków. Naród ma charakter organicystyczny, to znaczy nie jest tylko zlepkiem ludzi, którzy czują wspólnotę interesu, ale wymaga uświadomienia sobie, tej warstwy świadomościowej, to znaczy, gdy mówimy o historii, tradycji, kulturze i idei, czy właśnie prawie i obyczaju, to znaczy tak naprawdę, że mówimy o poczuciu wspólnej historii, poczuciu wspólnych wartości, poczuciu wspólnego interesu, poczuciu wreszcie wspólnych praw i obyczajów. No prawo można narzucić, obyczaj też, ale dużo, dużo trudniej. Tworzy się coś, co Dmowski nazywał, krótko cytując, psychiką narodu. To jest instynkt, psychika narodu. Jest to zmienne, jest to poddające się kreacji, jest to w jakimś sensie tworzone, raczej na jakiejś bazie, wymyślić od podstaw by się chyba nie dało, ale jest to kreowane przez tych, którzy mają te poczucie i mają jednocześnie wizję Jak, w którym kierunku tę psychikę narodową, te instynkty narodowe można tworzyć. Zwróćcie Państwo uwagę na taki paradoks. Abstrahując od historii Polski, mówiąc bardziej ogólnie, im bardziej naród miałby być sztucznie wymyślony, tym większe znaczenie tej trafiającej do serca ludzi idei, którą musi mieć ten, kto tą wizję, tą politykę narodową chce prowadzić i wspólny naród w jakiejś grupie, w jakiejś wspólnocie budować. Im bardziej jest to sztuczne, tym bardziej wymaga tego organicystycznego, paradoksalnie to brzmi, pojęcia. Wreszcie stosunek Dmowskiego do religii i Kościoła. Trudny, nieoczywisty, nawet dojrzały Dmowski, gdy podkreślał wagę, znaczenie i Kościoła, i religii w życiu narodu, to raczej z pozycji uznania niezastępowalności konkretnie Kościoła katolickiego w dziejach Polski, prawda? No z takim bardzo, bardzo chłodnym, chyba przez prawie przynajmniej całe życie podejściem, ale właśnie te znaczenie narodu było absolutnie niezastępowalne. Takim fajnym przykładem moim, dla mnie osobiście tego posługiwania się narzędziami, które idee romantyków, parę pokoleń starszych przecież od Dmowskiego, wprowadziły do kultury narodu polskiego i innych europejskich, jest coś, co można by nazwać geopolityką Dmowskiego. Tutaj mieliśmy też w poprzednim referacie dużo było mowa o Popławskim. Zdaje się, że Dmowski, jeżeli dobrze pamiętam cytat, nazwał Popławskiego człowiekiem, który otworzył oczy. W szczególności w kontekście koncepcji, jaka powinna być przyszła Polska w wymiarze geograficznym. I cóż wynikało, mówiąc tak w skrócie, bo to można by o tym długo pisać, cóż wynikało z tej geopolitycznych poglądów Dmowskiego? To, że państwo polskie, a w konsekwencji naród polski granice swoje mieć musi nie tyle ściśle i w sposób taki precyzyjnie rozumiany, tak jak nas dzieje bardzo niełatwe do tego zmusiły. Tam, gdzie granica języka, tam granica państwa. Nie, Popławski, a za Popławskim Dmowski pisali, naród polski potrzebuje Śląska, naród polski potrzebuje Gdańska, naród polski potrzebuje Wisły i dorzecza Wisły jako pewnego kręgosłupa gospodarczego, komunikacyjnego. No tutaj chodziło również szlaków takich później, no nie tylko wodnych, kolejowych, nieważne.
To nie znaczy, że to nie jest tak, że będziemy patrzeć, czy w tym porcie gdańskim to większość ludzi mówi po polsku czy po niemiecku. Z historii i z interesu narodu polskiego wynika, że nie ma wolnej Polski bez polskiego wybrzeża, polskich portów, w szczególności no, wtedy mówiono polskiego Gdańska, tak? Jest to kreacja, jest to tworzenie wizji, którą dopiero trzeba zrealizować. Konkludując, Dmowski był po prostu za mądry, żeby, krytykując nawet taki wąsko rozumiany romantyzm polityczny, odrzucać pewne romantyczne instrumentarium, które przez przykłady właśnie można nazwać umiejętnością tworzenia wizji, umiejętnością mobilizacji politycznej za pomocą trafiającej do serca współrodaków narracji, opowieści, przekazu takiego, przekazu słownego, który nie odnosi się wyłącznie do suchego interesu albo faktów na temat rasy, krwi, jakichś wspólnych doświadczeń historycznych. Tworzenie wizji narodu polskiego za pomocą między innymi tych pism, mowa była o Przeglądzie Wszechpolskim, ale przecież właśnie tak wielu innych czasopism. To ja nie potrafiłbym wymienić nawet tak wielu tytułów, ale przecież to była cała, cała gama trafiająca i do młodzieży, i do grup zawodowych, do klas, do stanów rozmaitych w prosty sposób. Umiejętność tworzenia wizji, tworzenia czegoś z niczego, czy przekonanie ludzi, no, niepiśmiennych chłopów czasami w niektórych częściach Polski, do tego, że są Polakami, co więcej, że mają prawo być dumni ze swojej polskości i utożsamiać siebie samych z interesem Polaka innego stanu, zamożnego czy biednego, z Poznania, Krakowa czy Lwowa. To dokonywał tego Dmowski również właśnie dzięki tej umiejętności wykorzystania jak najbardziej tego romantycznego podkładu, który dawał narzędzia no, czegoś, co się tak już sucho nazywa mobilizacją polityczną. Być może nawet, łyżka dziegciu, można by jeszcze bardziej. Być może właśnie tutaj pewien, tak historycznie patrząc, pewien taki mały triumf tego rywala, o którym była już mowa nad Dmowskim, to że w większym stopniu zapisał się w pamięci Polaków, to trochę się z tego bierze, że tam w środowisku Piłsudskiego większa była skłonność do takiego mitologizowania samej osoby lidera i dokonań całego ruchu. Może tutaj ruch narodowy byłby skuteczniejszy, gdyby jeszcze konsekwentniej tą drogą, ale to już są próżne spekulacje, mniejsza z tym. Drodzy Państwo, podsumowując, Dmowski antyromantyk, Dmowski przeciwnik takiego naiwnego heroizmu, irracjonalnego romantyzmu politycznego, jednocześnie człowiek na tyle mądry, żeby z tego bogactwa i doświadczenia światopoglądu, rzec można filozofii romantyków, jak najbardziej, na tyle mądry, żeby z tego jak najbardziej korzystać. Stąd temat tak ciekawy, moim skromnym zdaniem. Dziękuję bardzo za uwagę.